Czy wiecie, ile Marek Stelar zarobił na swojej najnowszej książce?
My też nie wiemy, ile zarobił na swojej najnowszej książce, ale dzisiaj opowiemy Wam o sekcie właśnie. Zapraszamy.
Cześć, jestem Marta.
Cześć, a ja jestem Gabriel.
<laughs> Śmiałam się, przepraszam. Dzisiaj w cyklu Och Literatura na kanale książkowym porozmawiamy o najnowszej książce Marka Stelara Sekta.
Tak, i Sekta to jest książka Marka Stelara, która jest drugą książką w jego kolejnym cyklu o komisarzu Rędzi. Czyli to jest kontynuacja Blizny, które ukazały się jesienią poprzedniego roku. I czy Blizny też czytałaś, zanim...
Tak, oczywiście ja czytam w zasadzie wszystko Stelara na bieżąco jak wychodzi, dlatego tak z doskoku dzisiaj z Tobą robię tę recenzję, bo właśnie skończyłam przed chwilą. Kontynuacja Blizn. Widać, że naszemu pisarzowi służy pandemia.
Tak, przynajmniej komuś służy.
Rozmawialiśmy przed nagraniem, <laughs> przynajmniej komuś służy, że w tym tempie to jeszcze trochę posiedzi w domu i dogoni mroza, jeżeli chodzi o częstotliwość nagrań. Na szczęście nie szkodzi to absolutnie na poziom tych powieści.
Jak najbardziej, dlatego że druga część cyklu o Rędzi, myślę, że poziomem jest nawet troszkę wyżej niż część pierwsza. I <laughs> właśnie nas blizny zaatakowały, chyba się nie zgadzają z nami. W Bliznach mieliśmy taką historię, która była rozbita na jakby dwa plany czasowe, bo były lata 90. i była ta historia powiedzmy współczesna, one się oczywiście w pewnym momencie gdzieś tam spotkały. Natomiast Sekta jest trochę bardziej skomplikowana. I o czym jest Sekta właśnie?
Też mamy dwa plany czasowe, też się dzieje równolegle, ale nie ma aż takiego dużego odstępu między tymi dwoma planami zdarzeń. Sekta, no to jak sam tytuł wskazuje, opisuje losy pewnej sekty działającej na terenie Szczecina, sekty fikcyjnej. Jest to wątek spajający całość, oba wątki. W pierwszej części poznajemy jednego z członków właśnie tej sekty, który poznajemy jego drogę, jak do tej sekty trafił, jak się tam jego, powiedzmy, kariera rozwijała. A druga część to już jest jesień 2020, pandemia w Szczecinie i nadkomisarz Rędzia wkracza do akcji, ponieważ o zgrozo pojawia się trup. I to nie jeden.
Tak. I trup, co ciekawe, pojawia się w sumie w dosyć takim interesującym miejscu, jeżeli chodzi w ogóle o miasto, bo trup zostaje znaleziony w zakamarkach takiego opuszczonego pomieszczenia na terenie szpitala na Unii Lubelskiej. To jest, jeżeli dobrze pamiętam, oddział radiologii, który od jakiegoś czasu nie działa, no i tam po prostu zostaje znaleziony martwy salowy. Jednocześnie okazuje się, że zniknął w podobnym czasie jeden z pacjentów oddziału neurochirurgicznego. A żeby tego było mało, w międzyczasie zabił też ktoś jeszcze jednego ze szczecińskich dziennikarzy.
Ale to nie są wszystkie trupy, które pojawią się w tej książce. Nie będziemy wam może opowiadać o wszystkich, które mają tutaj miejsce. Natomiast to, co mnie chyba prywatnie zaskoczyło najbardziej w przypadku tych dwóch pierwszych zbrodni, to to, że Stelar się jakby w ogóle nie pastwił nad tymi ciałami, nie? Że jakby w odróżnieniu od wielu innych kryminałów nie mamy tutaj takiej przesady, jeżeli chodzi o brutalność.
Tak, ja bym nie powiedziała, że Stelar się nie pastwił, tylko morderca się nie pastwił, bo to <laughs> bardzo źle zabrzmiało.
<laughs>
No przy czym, dobra, mieliśmy może nie zapowiadać, no ale to jest wszystko rekompensowane ostatnim trupem. Kolejna niespodzianka jest z nami.
Tak.
Ostatnim trupem, który z kolei jest no, najokropniejsza śmierć, jaką widzieli bohaterowie powieści. Także jest ta równowaga, także nie wiem. Mhm.
Ale nie wiem, czy zauważyłaś, że nawet w przypadku tej makabrycznej zbrodni, tej najbardziej makabrycznej, jakby nie było w tym kryminale tego, jakby to powiedzieć, takiego trochę pałowania się tą zbrodnią, bo mamy taki syndrom w aktualnym kryminale, że albo idą tak drastycznie autorzy w kierunku tej literatury takiej obyczajowej, powiedzmy, albo starają się nas jak najbardziej zszokować tym, co są w stanie wymyślić, jeżeli chodzi w ogóle o taką brutalność swoich przestępców, których opisują. A w sekcie Stelara miałem takie wrażenie, że to po prostu faktycznie jakby było konieczne ze względów fabularnych, ale jakby nie było tutaj jakiegoś takiego, no nie wiem, epatowania tym właśnie, to jest dobre słowo.
Epatowania. Tak, bo u Stelara tego nie ma w ogóle, nie ma epatowania zbrodnią. Ona zawsze jest w jakimś celu i uzasadniona fabularnie. Stelar nie ma czasu epatować zbrodnią, bo Stelar strasznie dużo gada. Jego bohaterowie bardzo dużo gadają i być może nie jest to typowy kryminał obyczajowy w stylu tych skandynawskich, ale jednak ten wątek obyczajowości bardzo mocno gdzieś tam jest poruszany, zwłaszcza jak wejdziemy w tematy związane z życiem prywatnym Rędzi.
Tak.
Przypominamy, że Rędzia się uwikłał w bliznach w romans i wracamy troszeczkę do tego wątku, także tam sporo też się dzieje w jego życiu prywatnym.
I jak oceniasz ten wątek jakby tak z perspektywy pierwszej książki? Bo jakby w mojej ocenie jakby trochę zminimalizowanie tej roli Agnieszki jako postaci i przełożenie tego wątku na taki dalszy plan wyszło książce zdecydowanie na dobre w stosunku do tej pierwszej części trylogii.
Ja myślę, że to będzie pomost pomiędzy pierwszą częścią a trzecią, ponieważ mamy bardzo mocno zajawione, że coś się zaczyna dziać dodatkowo za kulisami tego wszystkiego.
Tak.
Także redukcja tego wątku jak najbardziej. Przy czym to nie jest tak, że w nim się nic nie dzieje, bo dzieje się no całkiem sporo, tyle że nie zajmuje bardzo dużo czasu, jeżeli chodzi o ilość kartek, nie?
Tak, to prawda. Tak, i tutaj jakby trzeba Stelara zdecydowanie komplementować, jeżeli chodzi o to, jak Stara się tych swoich bohaterów uwikłać w te takie obyczajowe historie. Myślę, że jest dosyć, dosyć wiarygodny w tej takiej psychologii bohaterów i no ja jakby autentycznie tego Rędzie kupiłem jako postać, która z jednej strony faktycznie kocha swoją żonę, kocha swoich synów, no jakby zdarzyła mu się pewna przygoda jakiś czas temu, ale jednocześnie stara się dalej jakby zachować, no nie wiem, wziąć to wszystko na klatę, nie? To jest jakby tak też dobrze psychologicznie zrobione.
Zdarzyła mu się przygoda, czyli zdradził żonę. Takie bardzo ładne, eufemistyczne powiedzonko, tak?
No tak, no. No nie chciałem spoilować za bardzo może.
Zdarzyła mu się <laughs> przygoda. Nie, no ale to już było w poprzedniej części, także myślę, że kto ogląda tę recenzję, to zna również blizny. To, czego mi brakuje, no tak, owszem, Rędzie kupuję jak najbardziej. To, co Ci pokazywałam przed nagraniem, postaci kobiece, które tak naprawdę może są odrobinę soli gdzieś tam wnoszą albo pieprzu, ale tak naprawdę nic więcej się tam nie dzieje.
Tak, tak. No tak, tak, tak.
To znowu wracamy od Stelara, który podejmuje próby gdzieś tam eksplorowania nie tylko męskich wątków, gdzieś wplatanie tych ról kobiecych. Znowu wracamy do tego świata typowo męskiego i zamkniętego. Jak ja wskoczyłam w ten kryminał z całkiem innych klimatów, to nagle tak mówię, o, chyba to nie pasuje. <laughs>
No i faktycznie mój taki chyba największy zarzut też się tyczy postaci kobiecej. Ja nie do końca jakby kupiłem tą postać, do której krąży jakby ten główny wątek miłosny, tej powiedzmy historii związanej z mordercą, nie?
Mhm.
I miałem takie wrażenie, że tutaj jest trochę takiego nastoletniego idealizowania w ogóle i ta psychologia tej kobiety, dziewczyny była tak bardzo po macoszemu gdzieś tam potraktowana. No ja jej nie brałem jakoś zupełnie poważnie, przynajmniej jako czytelnik. I tutaj ten schemat, który pokazywałaś, związany z tym, jakie role najczęściej na przykład tam grają kobiety, znaczy jak są pokazywane w filmach, tutaj w jakimś sensie można na pewno to przełożyć do tego, że te kobiety u Stelara w tym tomie i może też w poprzednich książkach faktycznie pełnią jakieś, no są jakimiś narzędziami do tego, żeby ta fabuła gdzieś zagrała, ale niekoniecznie wnoszą coś takiego w 100% kobiecego do tej książki.
Mhm. Tak, gdyby tam był mężczyzna i był wątek homoseksualny, to by wyszło na jedno tak naprawdę. To, co mówisz o tej postaci, która jest prowadzona, niewiarygodna dla Ciebie psychologicznie, jest wyjaśnione w posłowiu, skąd się ona wzięła, bo to jest w ogóle inspiracja autora w ogóle do napisania tego, prawda?
Mhm. Tak, tak.
Nie powiem o tej inspiracji, bo to już by było za dużo spoilerowania, ale w tym przypadku rozgrzeszam, to jest uzasadnione, bo pasuje właśnie do wypełnienia tego schematu.
To prawda, no jakby ten zarzut jakby tyczył się przede wszystkim jakby tego momentu, kiedy człowiek czyta, a jeszcze nie zajrzał do posłowia, nie? I że wtedy to faktycznie zgrzyta, a później człowiek czyta posłowie i myśli sobie, no dobra, Marek, jakby wybaczam ci to w tej sytuacji, więc myślę, że autor jakby w jakimś sensie jest tutaj rozgrzeszony.
Tak.
Mi na pewno ta książka też się bardziej podobała, jeżeli chodzi o jakby zaplatanie intrygi w stosunku do pierwszej części tej trylogii.
Ona jest inaczej prowadzona.
Tak, to prawda.
Całkiem inaczej prowadzona. Nie wiem, czy mi się bardziej podobało, bo to jednak są dwie bardzo różne historie. Poza tym, że jeden plan się dzieje w przeszłości, a drugi obecnie, to tak naprawdę inaczej się i zaczynają, i są rozgrywane, i inaczej finiszują. Także trudno mi powiedzieć, czy się podobało bardziej, czy mniej, ale no było tak samo zgrabnie zrobione moim zdaniem.
No myślę, że na plus wyszedł ten brak takiej właśnie ekspozycji, która była w Bliznach na koniec.
Mhm.
Chodziło po prostu o to, że w finale Blizn, tam jakby nie zdradzając za bardzo, o co w nim chodziło, jakby pewna postać bardzo skrupulatnie tłumaczyła głównemu bohaterowi, co tam się właściwie wydarzyło i o co w tym wszystkim chodzi. Ja jako czytelnik nie do końca lubię takie trzymanie przez 350 stron jakby w niepewności powiedzmy jakiejś, a później przez 40 stron załatwienie jakby tej sprawy takim wyjaśnieniem, co się właściwie działo zakulisowo. Tutaj jakoś ta fabuła lepiej kliknęła, takie mam wrażenie.
Wolisz, jak na koniec ktoś się po prostu topi i jest na granicy <laughs> życia i śmierci.
<laughs> No może nie do końca, bo to
<laughs> Jak u Sudera. <laughs>
może nie do końca, bo to mi przypomina od razu pierwszy śnieg Nesbo, szczególnie w tej wersji filmowej, gdzie no może nie będę spoilował, ale po prostu dochodzi do takiego załamania lodu pod pewną postacią i jeden wątek się kończy tak zupełnie nagle. Do czegoś takiego nie lubię, ale z kolei tutaj jakby faktycznie te okruszki, które Stelar pozostawiał w trakcie tej całej narracji, fajnie się wpasowały jakby w coś większego bez takiego nadmiernego gadania przez postaci, chociaż i tak dużo mówili.
Jak to u Stelara.
Jak to?
Ale jak to Gabriel powiedział Markowi, wybaczamy i gorąco polecamy Sektę.
No, dziękujemy za oglądanie, do zobaczenia.
Dzięki i do zobaczenia na kanale książkowym.